Siemano ludziska, z tej strony Maciexx, a to jest kolejny odcinek już po tak długim czasie z Harvest Moona Friends of Mineral Town. W zasadzie tak dawno w to nie grałem, że nie pamiętam, co miałem dokładnie zrobić. Wiem, że chyba święto za niedługo będzie, czy jutro, czy dzisiaj. Za dwa dni będzie e, dzień jesieni, pełnia księżyca. Pójdziemy, sprawdzimy, gdzie to będzie. A z tego co pamiętam, to musimy chyba ogarnąć farmę i to tak porządnie ogarnąć farmę, bo jedynie co mamy tutaj zasiane lekko, ale z tego co pamiętam jeszcze mamy bardzo, bardzo dużo do zasiania. A może nie? Może zdążyłem wszystko zasiać? Wiem, wiem, że nie podlałem. Wiem, że nie podlałem, ich zatrudniłem, to dobrze. Um, ale powiedzcie mi, jak to wygląda. Ile mam jeszcze do zasiania? Mam um, lato lub jesień. Możemy zasiać takie jedno. Co tu jeszcze mamy? Wiosna lub jesień. Y, to też możemy zasiać. Czyli mamy dwa i tutaj mamy na lato kukurydzę. Dobra, mamy tutaj dwie rzeczy, bo mamy jesień. Mamy ładnie, tu możemy zasiać sobie. Możesz się obudzić i robić? Dziękuję. Będziemy musieli ogarnąć, jak pamiętam, siekierę i to bardzo, bardzo ogarnąć siekierę, bo jakby nie patrzeć, z tą siekierą był jeden mały problem. W ogóle bardzo, bardzo dużo miejsca tutaj zostawiliśmy e, niewykorzystanego. Czy mogę na przykład kilka miejsc naraz zniszczyć? Nie, nie mogę. Ale mam kwiatki, więc ja bym chciał je tutaj posadzić. Tu je posadzimy, trzy miejsca zrobię ładnie. Um, wydaje mi się, że niepotrzebne jest trzy na trzy nam teren na te kwiatki. Najwyżej jednego nie będziemy mieli. Albo może kwiatki inaczej działają niż mi się wydaje, więc lepiej e, zasadźmy je tak i zobaczymy, co się wtedy wydarzy. I tutaj byśmy zrobili, mm, może nie obok. <gasps> Wiem, w co zrobiłem źle. Ale jestem głupi. Wiecie, dlaczego jestem głupi? Bo zobaczcie, jeżeli tutaj coś mi wyrośnie i tutaj, ja tego nie zbiorę. Ja nie dam rady tego zebrać. W tych miejscach nic nie zbiorę. Jakby było po środku dziura, tak jak robiłem wcześniej, byłoby dobrze, ale w ten sposób... Oj, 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 oj. Troszeczkę nam się zepsuła koncepcja jednak. No zobaczcie, na przykład teraz. Teraz jakby tutaj wyrosło i te dwa jeszcze by wyrosły, to ja tego nie zbiorę. Właśnie tego w tym miejscu, więc no jest... Chyba mój sposób był dużo lepszy. Tak mi się przynajmniej wydaje. No dobra, najwyżej bardzo, bardzo dużo potracimy rzeczy. No niestety. To było na próbę. Wyczytałem gdzieś w internecie, że to jest świetny sposób na coś, na sianie, więc no nie, nie, to raczej chyba nie jest ten dobry sposób. Um, tutaj te kamienie. Nie wiem, czy te kamienie nie niszczyć przypadkiem. Bo jakby nie patrzeć, one mi nie są za bardzo potrzebne. No nie oszukujmy się, one po prostu mi teraz zawadzają. Cały czas je przenoszę.
Więc chyba je po prostu zniszczę i tutaj mam już teren wyrobiony. E, bym chciał mieć motykę w ręku. Motyka byłaby w porządku. I teraz młotkiem sobie poniszczymy, żeby to ładnie wyglądało. Nie wiem, czy ulepszać kosę, no bo jakby nie patrzeć, kosę czasem używam sobie, ale jednak to jest coś, co bardzo, bardzo rzadko używam. Więc raczej chyba mi nie jest potrzebna. Popodlewam sobie z nimi. Jeszcze nie ulepszyłem sobie konewki, więc no to jest ten problem. Jeden z większych, bo konewka przydałaby się mieć ulepszoną już na maksa. Jeżeli ją będziemy mieli na maksa ulepszoną, w takim wypadku będziemy mogli podlewać teren trzy na trzy, a nie dwa na trzy. Czy to jest to? Nie, to jest... A tu w ogóle jak ładnie... A, takie kwiatki posiałem i takie, i takie. A, no proszę. Ale w ogóle jakie to są tereny wielkie zasiane. Czy wy to widzicie? Kosmos, a tutaj nie wiem, co tutaj jest w tym miejscu. Ale czemu tu są trzy niebieskie, jeden czerwony? No to jest pytanie. Czy to jest jakaś na przykład e, rzadkość, że taki właśnie się sieje? Zobaczymy, zobaczymy w przyszłości. Ja bym chciał zobaczyć jedynie, wiecie co? Po pierwsze, ile mam pieniędzy. Tego nie sprawdziłem na samym początku. A to mi jednak się przydaje, żebyście wy wiedzieli. Yy, obok mieli zapisane ładnie. Okej. I tutaj nie to, to też nie to. Powiedzcie mi konewkę. Za niedługo. W zasadzie jeszcze dwie, trzy rzeczy podlejemy. I teoretycznie już moglibyśmy ją ulepszać. A oni się obijają. Naprawdę. Yy, będę musiał... Ogółem, w ogóle mogę już was poinformować i to z czystym sercem, że przez to, że niektóre odcinki, Harvest Moon akurat jest jedną z tych gier, których raczej nie będę robić z kamerką, no jednak to, tej kamerki tutaj nigdzie nie wcisnę i bardziej wydaje mi się, że zawadzałaby, aniżeli e, wyglądałaby, tak, więc no lepiej, lepiej bez kamerki sobie poradzić. A, przez to, że podłączyłem kamerkę i jeszcze ją dopracuję, bo jakby nie patrzeć, jest dużo rzeczy, w których, przy których trzeba ją dopracować, ma dużo niedoskonałości ta kamera. To zaczniemy z live'ami jak najbardziej. Myślę, że już od przyszłego tygodnia ten odcinek pojawi się, ojeju, od przyszłego tygodnia. Zależy, kiedy ten odcinek wrzucę, bo jeżeli go wrzucę w poniedziałek, to, ten, to zaczniemy od weekendu. Jeżeli go ten odcinek wrzucę w jeszcze w niedzielę, w ten weekend, o którym ja myślę, a u was nie wiem, kiedy się jeszcze pojawi, wybaczcie mi, nagrywam to wcześniej dużo, to powiem wam szczerze, że no wydaje mi się, że wleci odcinek ten w poniedziałek, więc powiem bezpiecznie, że w weekend. W weekend zacznijmy sobie już w li- z live'ami lecieć.
No, więc pytanie, czy ja już mogę ulepszyć konewkę? Chyba będę mógł. Tak, mogę, już na Mistril, więc nawet jej nie będę już używać na razie. Ulepszona będzie całkiem spoko. Jedynie co mogę zrobić, to te jabłka pobrać i posprzedawać. A może tylko miód sprzedam. Jabłka porozdaję. Pytanie, co mam w plecaku? Mam tylko trzy jabłka, więc no słabo, słabo. Pójdziemy sobie po jakiegoś kwiatka, może dwa, na szybko. Dzisiaj sobie odpuszczę y, siekierę, czyli te drewno leżące. Chociaż powinienem, powinienem, bo ulepszenie mm, siekiery będzie chyba najtrudniejszą rzeczą w tej grze. Jakby nie patrzeć, bo to jest strasznie, ale to strasznie ciężkie. Um, tobie mogę dać kwiatka? Wydaje mi się, że dam to babci. Okej, on chyba już nas lubi, tak mi się wydaje, więc całkiem spoko. Tu już pozamykane, nie mam pojęcia, gdzie ona może być. Tu sklep też zamknięty, jakby nie patrzeć, już jest piąta. No to jednak nie porozdaję nic ludziom. O, grzyby już ma w tym. Puść mnie! Pamiętam, że y, ostatnio czytałem to. O, cześć Carter, masz kwiatka. Y, pamiętam tylko tyle, że... Nie mogę tam jeszcze wejść. Muszę chyba tam o ósmej, czy tam o którejś pójść do niego. Zaraz to sprawdzimy. Poczekamy tutaj sobie chwileczkę. O siódmej jest zamknięte. O ósmej. Wiem, że o tu chyba w czwartek, a nie w niedzielę. W czwartek w jesień, pewną, yy, pewną czwartkową jesień, będziemy musieli się wybrać do Cartera tylko po to. Dobra, psa podnosiłem. Tylko po to, żeby wejść do niego na zaplecze, tam wiecie, do ogródka, bo tam ma grzyby i tam ma jeszcze, z tego co pamiętam, to trawę, białą trawę, która jest strasznie droga. Właśnie tylko po to się z nim zaprzyjaźniam, troszeczkę y, beznadziejny pogląd na świat, żeby się zaprzyjaźniać z gościem tylko po to, bo ma trawę w ogródku. No ale tak, jakby nie patrzeć, ta trawa nam się przyda. Powiedz mi, czy ja nie noszę szczotki przy sobie? Kuniu! Koniu! Koniu, proszę się odsunąć. Yy, szczotkę odstawiłem, dlaczego nie mam pojęcia. Wędkę też odstawiłem. Ten pedometr. A niech sobie lata z nim, czemu nie? Dobra, to sobie jedynie przeniesiemy tutaj i mamy tylko dwa rodzaje nasion. Trawę zasiejemy sobie dopiero w... Wracaj do siebie. O, już nas polubiłeś, spoko. Ale trawę zasiejemy dopiero w styczniu, styczniu, tutaj jest inaczej to się nazywa. Ojej, to jest we wiosnę, na wiosnę. Na wiosnę zasiejemy trawę, więc na spokojnie. Cały czas mówię od kilku odcinków, od dawien dawna w zasadzie, że trzeba kurczę wziąć i y, kupić krowę, owcę albo kurę. A nadal tego nie zrobiłem tylko dlatego, że nie potrafię znaleźć y, kasy, bo jakby nie patrzeć, cały czas ta kasa nam jest potrzebna. Tutaj mamy ile tej pieniędzy? Nie to. Cały czas myli mi się stat... Nie, te akurat niepotrzebne nam statystyki. Chociaż te są ciekawe czasem. Ale mamy cztery tysiące osiemset, a potrzebne nam jest pięć tysięcy z tego co pamiętam. Tylko po to, aby yy, ulepszyć konewkę. Jak tam z siekierą? osiemdziesiąt dziewięć procent. Dobra, to się pobawimy yy, w ścinanie drewna troszeczkę. Yy, nie w tą stronę. Raz. Tu mamy, tu będzie gdzieś drugi i trzeci. Dobra, i jedynie co dzisiaj zrobimy, to po, pobawimy się w rozdawnictwo i porozdajemy rzeczy, które mam przy sobie. Tobie damy, może nie młotek, ale tobie dam jabłko na przykład. Dziękuję, będę ci dłużny i chyba od teraz będziemy mogli do niego wchodzić tam na zaplecze, tak mi się przynajmniej wydaje. E, tutaj dla naszej kobiety, nie pamiętam co miałem zrobić dla niej, dzięki, nie ma za co. Lekarz nas lubi. E, Skąd jedynie jeszcze bym musiał się zaprzyjaźnić z tobą. Z tego co pamiętam, to pewnego razu yy, trzeba będzie, no właśnie chyba szesnastego, jeżeli się nie mylę, on będzie zbierał winogrona, a my będziemy musieli mu, chcieli mu pomóc i pierwszą osobą, mhm, spoko, pierwszą osobą, którą będziemy chcieli wziąć do pomocy dla nas, jest ten gościu z kościoła, będziemy musieli go znaleźć, aby po prostu on nie wyjeżdżał z miasta. Jednak fajnie by było mieć więcej przyjaciół tutaj. Proszę cię bardzo. Czy mogę już wejść do ciebie na zaplecze? Jeszcze nie mogę, a szkoda, bo chciałbym zobaczyć, co tam się dzieje. Nie wiem, czy kiedykolwiek będę mógł w zasadzie. Dobra, tutaj mam jeszcze kowala. Z kowalem czy ja bym chciał się zaprzyjaźniać? Myślę, że tak. Może da mi zniżkę jakąś. Proszę cię bardzo, masz jabłko. Dzięki bardzo, jesteś hojnym facetem. Nie ma za co. Temu ziomkowi nie będę dawać, on jest po prostu mało ważny w zasadzie. Dobra, ja bym chciał iść po mistril do kopalni, ale mógłbym wziąć też, jak to się nazywa? Wziąć też koszyk i koszykiem się pobawić. I jak będziemy mieli koszyk, to tam będziemy mogli sobie po, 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 pozbierać tych, jak one się tam nazywały. No różnych pierdół, o to mi chodzi. Dobra, więc tutaj się kładziemy i robimy standardzik.
Dobra, jak widzicie, jak widzieliście w zasadzie, a nie jak widzicie, zebrałem już pełny koszyk, zebrałem mistril i jedno złoto mam jeszcze w plecaku. Trzeba pamiętać, żeby je sprzedać. Troszeczkę się wykąpałem, żeby być świeżym, czystym, ładnie pachnącym. Więc lecimy sobie do domu, wrzucę to wszystko, zanim ten ziomek przyjdzie do nas i zbierze od nas rzeczy. Tutaj jeszcze podlewają. Wydaje mi się, że będę musiał więcej ich zatrudniać. Tak mi się przynajmniej wydaje, bo tak jakoś słabo podlewają. Albo z nimi potrenować podlewanie. To też jest taka opcja. Bo z nimi można trenować rzeczy. Jak z tego co wiem, to można zobaczyć chyba w statystykach. O, w ogóle mam już prawie pięć tysięcy. O właśnie, są te statystyki, jak widzicie. Jest poziom podlewania. Tutaj ma poziom drugi podlewania. Nie wiem, czy to jest na zasadzie takiej, że zatrudniam ich i oni się uczą, czy to jest na zasadzie, że gram z, ni-, w ni-, z nimi w gry, bo... Ale chyba nie, to nie jest przez te minigierki, bo jakby nie patrzeć, w minigierki grałem. Wszystkie trzy, czy tam cztery sprawdzałem, chyba trzy są, wszystkie trzy sprawdzałem. A oni i tak nie mają tych, yy, ten, zwiększonej, nie? Tej swojej siły, czy coś tam, tej many, mocy, czegokolwiek tam. Wiem tylko tyle, że trzeba popodlewać, bo sobie strasznie nie radzą. Może do jutra by zdążyli, ale jednak wolę mieć wszystko tutaj ogarnięte. Oni mogą co najwyżej po mnie poprawiać, jeżeli źle coś podlałem. Albo się nie podlało, też jest taka opcja.
Bo widzicie, zobaczcie, cały rządek wyrósł, tylko tutaj na dole nie podlali, więc najwyraźniej, o właśnie, najwyraźniej nie podlali tego, no trzeba też to pilnować czasem. I trzeba strasznie, ale to strasznie będę musiał ogarnąć tą farmę, bo jest y, zasyfiała, jakby nie patrzeć. Tych większych kamieni się pozbyć, te mniejsze, y, wydaje mi się, że... O, woda mi się skończyła. Te mniejsze gdzieś ewentualnie do poszczególnych miejsc popostawiać, bo wiem, że można wyciągnąć drewno. Czy tu jest drewno? Tak, widzicie? I drewno można postawić sobie. Oj, straciłem drewno. Dobra, myślałem, że nie mogę stracić drewna, rzucając je na ziemię. Ale jednak da się. I drewno może służyć jako płot. I tak chyba będziemy robić, gdyby nie fakt, że... O, nie to używam. Chciałem się zjeść coś. E, gdyby nie fakt, że jednak drewno nam będzie potrzebne do ulepszenia domu, co będziemy musieli też za niedługo zacząć ogarniać to, bo tu w tej grze jest bardzo dużo rzeczy do ogarnięcia. Tutaj trzeba ogarniać swoje życie, życie na farmie i życie, wiecie, miłosne, tak? Więc no naprawdę, naprawdę dużo do ogarnięcia jest jeszcze. W zasadzie nic nie ogarnąłem, tak naprawdę to jest tylko taki jakiś mały zalążek zrobiłem, co najwyżej. No ale, ale myślę, że, że i tak nam jakoś to wyjdzie, bo jakby nie patrzeć, teraz już zaczynać powinniśmy y, kłaść... Y, pszczoły już brałem, a pytanie, czy ja mam jakieś jedzenie jeszcze? Nie mam. Uuu, o nie, będę musiał szybko się wykąpać, ewentualnie coś zjeść, jakąś trawę po drodze. Łatwiej będzie zjeść trawę. Nie, nie łatwiej zjeść trawę. Dwie trawy zjadłem już, a trzecia nam coś da? Co za świerszcze w ogóle? Pierwszy raz słyszę w tej grze świerszcze. Dobra, wymyłem się i szybko do domu, bo naprawdę stracimy pół dnia jutrzejszego, a nie chciałbym. Jutro, czemu ty kąpiesz się u mnie w sadzawce? To było dziwne. E, jutro, jutro jest chyba święto, z tego co kojarzę. Tak, jutro jest święto, ten, ten chyba dzień jesieni? Pe-, pe-, pełnia czy coś tam, północ, nie wiem, nie pamiętam. Wiem tylko tyle, że psa podnieśliśmy, pogodę sprawdziliśmy, sprawdzę jeszcze co jest dzisiaj. Tak, pełnia księżyca. Więc trzeba będzie iść to ogarnąć, ale to pewnie będzie w nocy sto procent. Statystyki mam pięć tysięcy sześćset, ps-, pies mnie kocha, Stefan mnie też prawie kocha, sporo drewna, e, siekiery jeszcze ulepszyć nie mogę niestety. I to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, poza tym komentujcie, subskrybujcie. No i cześć!